Każdy doskonale zdaje sobie sprawę z tego, bo zarówno w mediach społecznościowych, jak i w telewizji, wszędzie w audycjach radiowych słyszymy o tych cenach, które rzeczywiście będą dotykać zarówno rolników, jak i sadowników. Aktualnie, jeżeli chodzi o ceny nawozów, drodzy Państwo, azotowych, to są y, bardzo wysokie ceny. W tym momencie, porównując to do cen, które uzyskujemy za owoce, jest to niewspółmierne. Dlatego też jesteśmy tu, żeby przynajmniej przybliżyć Państwu po części to, jak możemy postępować, jak możemy redukować te koszty. Ja tak się składa, że również jestem sadownikiem yy, rodowitym, natomiast z rejonu Grójca. Yy, warunki może troszeczkę inne, natomiast uprawa ta sama, prawda? Yy, co do samego nawożenia, kolega na wstępie wspomniał o, o tym, co jest stosowane właśnie w tym sadzie. No, to, co Państwo widzą, rzeczywiście materia organiczna, bardzo cenna z punktu widzenia agronomicznego, tak? Natomiast no, to też są koszta, to też są koszta i nie każdego, nie każdego, przepraszam, będzie na to stać. Natomiast jeżeli rzeczywiście mamy jakieś gospodarstwa rolne w okolicy i jesteśmy sobie w stanie na to pozwolić, no to rzeczywiście jesteśmy na wygranej pozycji, bym powiedział, z racji tego, że jak wspomniał kolega na wstępie dziś, yy, materia organiczna ma w sobie bardzo dużo składników pokarmowych, przede wszystkim potasu. Natomiast no, kolega nie do końca wspomniał o tym, że yy, składniki pokarmowe w sadzie są również, yy, ulegają recyrkulacji jak gdyby, tak? Czyli to, co widzimy, materia organiczna, która została wniesiona z zewnątrz, natomiast te liście, pędy, drodzy Państwo, które zostaną w tym sadzie, zostaną rozdrobnione, również oddadzą nam składniki pokarmowe. Zarówno po części azot, ale przede wszystkim potas, tak? Ale żeby to odzyskać i żeby to uruchomić, ten produkt, który Państwo widzą, który stoi na ziemi, tak? Mówimy o produkcie bakteryjnym, Baktokompleks, jest w stanie rozłożyć tą materię organiczną, uruchomić te składniki pokarmowe, które znajdują się zarówno w glebie, które były do tej pory niedostępne, to jedno, ale również uruchomić składniki pokarmowe, które znajdują się właśnie w tych opadłych liściach, zawiązkach, yy, nie wiem, no pędach, które zostaną ścięte, prawda? Po to, żeby to uruchomić i żeby to było dostępne dla roślin. Kolejnym, drodzy Państwo, preparatem, który jest ciekawy i który jest alternatywą jak gdyby dla ludzi, którzy nie mają dostępu do materii organicznej, mówimy tu o wszelkiego rodzaju gnoju, oborniku, nie wiem, podłożu popieczarkowym i tak dalej, to w tym momencie również generuje koszta. Natomiast no, zdajemy sobie sprawę z tego, że w tym momencie w większości sadów nie jesteśmy w stanie zrezygnować z herbicydów, po prostu z herbicydów, prawda? Z racji tego, że również możemy tu powiedzieć o oszczędności pewnego rodzaju, tego typu rozwiązanie może być stosowane łącznie z herbicydami, tak? Czyli w jednym zabiegu. Czyli pierwszy zabieg herbicydowy, który będzie wykonywany do okresu kwitnienia, podkreślam, do okresu kwitnienia z racji tego, że wiemy o tym, że należy dbać o owady zapylające, możemy połączyć taki zabieg z tego typu produktami, czyli kwasami humusowymi w połączeniu z bakteriami, które trafią na glebę, I co one nam dadzą? Przede wszystkim rozluźnią glebę, jeżeli mówimy o glebach ciężkich, prawda? Uruchomią składniki pokarmowe, po drugie. Po trzecie, jeżeli to będą gleby lekkie, piaszczyste, tak, czyli piąta, szósta klasa, tak jak to się ma przykładowo w tym sadzie, również będą związywały tą glebę, tak, gleba będzie bardziej żyzna. Gleba dodatkowo, drodzy Państwo, będzie miała zdolności do magazynowania wody. Jak sięgniemy do tyłu, tak, no jesień była dosyć mokra, natomiast patrząc na sezon dwa tysiące dwudziesty, sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy, susze występowały i one będą występowały, klimat nam się zmienia, w związku z tym no nie każdy ma również dostępność do wody, tak, nie każdy ma systemy nawadnieniowe, nie każdy ma tak duże i wydajne źródła wody, żeby rzeczywiście to nawodnienie mogło być w tym sadzie. Także żeby była sprawa jasna, drodzy Państwo, kilogram jak gdyby kwasów humusowych, czy litr kwasów humusowych jest w stanie zmagazynować do piętnastu litrów wody. Także co za tym idzie? Dodatkowo mamy taki rezerwuar, prawda, w sadzie wody, która jest no niestety, ale potrzebna, żeby rośliny funkcjonowały. Także ja myślę, że temat nawożenia, drodzy Państwo, został dosyć dobrze wyczerpany. Kolega Wojtek również wspominał o naszej nowej rewolucji, którą mamy w swojej ofercie, produkt firmy Corteva. Produkt Blue N rzeczywiście, drodzy Państwo, patrząc na koszta w tym momencie, jeżeli mówimy o sześciu tysiącach złotych za tonę nawozu azotowego, podstawowego jakiegoś, no to w tym momencie myślę, że nawet nie ma się nad czym zastanawiać. Co do samych kosztów produktu Blue N, rzeczywiście te dwieście złotych, około dwieście złotych, no bo dawka w zależności od wielkości i od rodzaju uprawy, tak? Mówimy o zarówno uprawach jagodowych, bo uprawy sadownicze to nie tylko sady, prawda, ale i jagodniki. Także trzeba sobie zdawać z tego sprawę, czyli w dawce od zero przecinek trzy do zero przecinek pięć kilograma, no to te koszty będą się wahały od załóżmy stu siedemdziesięciu do dwustu dwudziestu paru złotych. W związku z tym, no, to jest cena, cena, która jest wydawana raz w sezonie, prawda? To, co Wojtek wspomniał, rzeczywiście no, w sytuacji stosowania tego typu rozwiązania nie rezygnujemy z dawki startowej, ale to jest tylko i wyłącznie dawka startowa, która rzeczywiście jest potrzebna po to, ażeby rośliny mogły wystartować, tak? Okres kwitnienia jest to okres, drodzy Państwo, chyba najbardziej newralgiczny, jeżeli chodzi o cały sezon wegetacyjny, bo od tego w zasadzie będzie zależał nasz mm, rachunek finansowy. Tak, jeżeli już jesteśmy, drodzy Państwo, na okresie kwitnienia, no myślę, że może tych rejonów to nie dotykało, natomiast ja jestem z rejonu Grójca i rzeczywiście patrząc na sezon, pomijając osiemnasty, ale dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy przymrozki występowały. No, w tym roku, który mieliśmy Dosłownie przed chwilą. Rzeczywiście te przymrozki były, każdy krzyczał, że jabłek nie będzie. Na tą chwilę mamy z szacunków troszeczkę większe zapasy niż w ubiegłym roku. Natomiast no, sytuacja jest jaka jest, wojna wystąpiła, ale myślę, że to nie jest moment, żeby się skupiać na polityce. Ale drodzy Państwo, do czego zmierzam? Wracając do przymrozków. Rzeczywiście, z racji tego, że przymrozki występują i mogą występować, prawda, warto po prostu się zabezpieczać. Warto się zabezpieczać i warto mieć jakiegoś asa w rękawie. Takim asem w rękawie oczywiście będą wszelkiego rodzaju produkty aminokwasowe. Naszym produktem, który Państwu oferujemy, jest, drodzy Państwo, produkt Naturamin W S P, który jest osiemdziesięcioprocentowy, tak, naturalnego pochodzenia. Kolejną sprawą są produkty zawierające algi, czyli proces kwitnienia i produkty, które są dostępne, prawda, będą jak gdyby taką rezerwą, którą można wykorzystać po to, żeby rzeczywiście zastymulować rośliny do lepszego kwitnienia i zawiązywania owoców. Drodzy Państwo, no, przymrozki przymrozkami, natomiast no, w sytuacji standardowej, tak, kiedy chcemy uzyskać wysokie plony, bo wiadomo, no, przy niskich plonach no, nie będziemy zarabiali. W tym momencie, żeby racjonalizować w jakikolwiek sposób koszta, no, musimy wyciągnąć z tych sadów naszych, z naszych upraw po prostu jak największy tonaż, bo dzięki temu no, ten rachunek finansowy po prostu będzie na plusie. W związku z tym tego typu rozwiązania bardzo dobrze się wpisują w jak gdyby w program, który rzeczywiście powinniśmy mieć z tyłu głowy, bo na tą chwilę, jeżeli nie będziemy potrafili liczyć, jeżeli nie będziemy potrafili jak gdyby być o ten krok do przodu niż inni, to zostaniemy po prostu z tyłu. Także ja myślę, że to tak pokrótce o tym, yy, o czym mogliśmy sobie porozmawiać, tak? Jeżeli mówimy o kwitnieniu, drodzy Państwo, natomiast przechodząc dalej, okres kwitnienia, czyli problem z chorobami, okres kwitnienia i po kwitnieniu, yy, jest to okres, kiedy mamy rzeczywiście walkę, walkę zarówno z mączniakiem, zarówno z szarą pleśnią, tak, szczególnie tu się wpisuje okres kwitnienia, ale również z parchem, który zazwyczaj, czy też którego objawy występują od okresu kwitnienia i później, tak, które się objawiają. No i czasami zdarza się, że rzeczywiście ktoś zapomniał o tym jednym zabiegu, o którym wspomniał w zasadzie Wojtek, tak, i cały sezon nam się wali. Drodzy Państwo, to, co również mamy ciekawego w swojej ofercie, to, co dodatkowo też się wpisuje pięknie do upraw ekologicznych, tak, czyli zarówno do upraw konwencjonalnych, ale i ekologicznych, bo ma certyfikat nadany przez I U N G Puławy. Drodzy Państwo, to jest nowy produkt mikrobiologiczny, który wspomaga jak gdyby zdrową ochronę. Co jest istotne, to co obserwujemy, to co zresztą też będzie za chwilę Państwu przedstawione, bo ścisłe doświadczenia są założone na S G G W w Warszawie, w Wilanowie, w sadzie doświadczalnym.
Produkt rzeczywiście z naszych obserwacji wykazuje bardzo fajne działanie, jeżeli chodzi o walkę z chorobami, tak? Produkt jest zarejestrowany jako wspomagacz zdrowej ochrony, natomiast rzeczywiście to, co my obserwujemy w sadach, ogranicza presję organizmów chorobotwórczych. W związku z tym, tak jak wspomniałem, okres kwitnienia, czyli szara pleśń, mączniak i parch, to Państwu zaprezentuję, jak wrócimy do sali na komputerze, jak to wygląda mniej więcej z naszych obserwacji, z obserwacji, które są wykonywane od dwa tysiące jak gdyby dwudziestego roku. Jest to nowy produkt, produkt, który ja myślę, że też po części będzie w stanie zredukować y, koszta ochrony z racji tego, że może być stosowany hybrydowo, drodzy Państwo, czyli po prostu jeden zabieg jak gdyby chemiczny, drugi zabieg przy użyciu produktu biologicznego, z racji tego, że z automatu schodzimy z pozostałościami, co rzeczywiście w przypadku wielu z nas jest bardzo istotne, bo jeżeli chcemy być konkurencyjni na rynkach właśnie typu, nie wiem, Biedronka, Lidl i tak dalej, mówimy o hurtowniach, bo w tym momencie troszeczkę straciliśmy możliwości handlu, tak? Cały wschód nam się zamknął i ja myślę, że te warunki i pozostałości będą bardzo wyśrubowane, w związku z tym naprawdę warto się nad tym zastanowić.